Podczas gdy trzy małe króliki szły sobie przez las, nagle znalazły ogromną marchewkę.
Wow! Spójrzcie na to! Widziałem to pierwszy.
Ja pierwsza to zobaczyłam. Marchewka jest moja i koniec.
Ale ja też ją widziałem.
Podczas gdy króliki kłóciły się przez długi czas, jeden z nich w końcu wpadł na świetny pomysł.
Chodźmy do najdalszej części lasu i przybiegnijmy tutaj. Kto będzie pierwszy, ten dostanie marchewkę.
Ale nie mogli się zdecydować, w jaki sposób zorganizować wyścig.
Biegam bardzo dobrze.
I skaczą bardzo dobrze. W tym czasie zły wilk Jack, który wędrował głodny po lesie, natychmiast ukrył się w krzakach, kiedy usłyszał głosy trzech małych królików.
Rrr. Jestem tak głodny, że połknąłbym te trzy króliki naraz i wtedy byłbym pełny. Okej, najpierw wyścig leśny.
Jak tylko zły wilk dowiedział się, że króliki będą rywalizować o marchewkę, poszedł naprzód i wykopał głęboką dziurę na środku ścieżki. Przykrył ją również liśćmi.
Żaden królik nie może uciec z moich pułapek. <laughs>
Nieco później trzy króliki rozpoczęły wyścig. Każdy z nich przebiegał obok siebie. Nie było jasne, kto był z przodu, a kto z tyłu. Wielki zły wilk Jack, który widział króliki biegnące w kierunku pułapki, obserwował je z ciekawością.
Cała wasza trójka wpadnie do tego dołu. <laughs>
Ale króliki przebiegły przez pułapkę tak szybko, że pozostał po nich tylko kurz. Wilk, który przyszedł i spojrzał na pułapkę, był bardzo zaskoczony, ponieważ pułapka wciąż była nienaruszona.
Ha? Dlaczego króliki nie wpadły w moją pułapkę?
Jack wykonał jeden skok na liście, aby sprawdzić pułapkę. Dwa skoki i trzeci raz sam wpadł do dołu.
Eee, nie ma mowy. Padłem we własną pułapkę. Ech.
Gdy wilk próbował wydostać się z dołu, trzy małe króliki ścigały się, by skoczyć jak najdalej.
Pamiętajcie, że skaczemy podążając za drogowskazami do marchewki.
Gdy wyścig miał się rozpocząć, drugiemu królikowi wbił się w stopę cierń. Nie mogę skakać z tym kolcem. Podczas gdy jej przyjaciele króliki pomagali jej, zły wilk Jack zmienił kierunek drogowskazów do marchewki.
<laughs> Skoczcie do bagna, a ja was zjem ze smakiem. Wy małe, słodkie króliki.
Jack wyruszył w kierunku bagna przed królikami. Tymczasem drugi królik w końcu pozbył się ciernia ze stopy i rozpoczęła się kolejna część wyścigu. Każdy z nich skakał dalej od siebie, podążając za drogowskazami. Po chwili dotarli do skrzyżowania, ale znaki wskazywały przeciwne kierunki i byli bardzo zdezorientowani.
Mamy iść w lewo czy w prawo?
Chyba w lewo.
Nie, nie, w prawo.
Króliki postanowiły, że pójdą w lewo. Tymczasem zły wilk wylał lepki miód, który ukradł od pszczół, na skalę pośrodku bagna i z zaciekawieniem oczekiwał na króliki.
To będzie wasz ostatni skok, króliczki. <laughs>
Króliki w końcu zobaczyły, że miejsce, do którego dotarły, to bagno, a nie marchewka. Nie ma mowy! Myślę, że wydłużyliśmy drogę do marchewki.
Przejdźmy przez bagno, skacząc po kamieniach.
Podczas gdy króliki przeskakiwały po kamieniach, jeden z nich przykleił się do skały.
<laughs> Utknąłem przy kamieniu. Nie mogę skakać.
Jego przyjaciele, którzy chcieli mu pomóc, podeszli do niego i szybko wyciągnęli go za ramiona.
Dziękuję, przyjaciele.
Króliki mogły kontynuować wyścig. Zły wilk Jack z łapami pokrytymi miodem został zaatakowany przez pszczoły, kiedy myślał, że idzie złapać króliki.
A, pomocy!
Nagle, uciekając ze strachu, wpadł prosto do bagna.
O, a, zapadam się. Pomocy!
Króliki w końcu przybyły nad brzeg rzeki, aby rozpocząć trzecią część wyścigu.
Potrafię bardzo dobrze pływać. Patrzcie, jak będę pierwszy.
Podczas gdy króliki rozmawiały ze sobą, Jack miał inny plan. Położył chrupiącą sałatę tam, gdzie dopłyną króliki. Wziął do ręki długą siatkę i wspiął się na drzewo.
Podczas gdy króliki będą jadły sałatę, złapię je tutaj.
<laughs>
Króliki szybko rozpoczęły wyścig pływacki. Gdy jeden wysunął się do przodu, drugi płynął szybciej i wyprzedzał kolejnego. Ostatecznie cała trójka dopłynęła jednocześnie, kończąc wyścig w tym samym czasie. Kiedy króliki zobaczyły pyszną sałatę, zaczęły ją jeść z wielkim apetytem. Gdy zły wilk już miał ich złapać, ze szczytu drzewa jeden z migrujących bocianów zaczepił się o sieć Jacka i odleciał razem z nim.
Nie! Wypuść mnie na dół! Szybko! Aaaa!
Króliki były już bardzo blisko wielkiej marchewki i po raz ostatni zaczęły biec w jej kierunku. Ale tym razem wilk Jack, przebrany za marchewkę, czekał na króliki na mecie.
Teraz was zjem, jak tylko otworzę paszczę!
Podczas gdy wilk czekał na króliki z zamkniętymi oczami i otwartą paszczą, stary rolnik podszedł do niego z radością, kiedy zobaczył wielką marchewkę.
Wow! Spójrz na tą marchewkę! Jest ogromna!
Rolnik nawet nie zdawał sobie sprawy, że marchewka, którą niósł, była w rzeczywistości wilkiem przebranym za marchewkę.
Ach, zostaw mnie! Nie jestem marchewką, jestem złym wilkiem. Zły wilk, Jack!
Pod koniec wyścigu króliki dotarły do mety w tym samym czasie. A więc cała trójka zajęła pierwsze miejsce.
Wszyscy wygraliśmy wyścigi w tym samym czasie.
Teraz nasza trójka może podzielić się gigantyczną marchewką.
Tak, ale gdzie jest marchewka?
Kiedy króliki przeszły przez las, znalazły prawdziwą marchewkę, którą ukrył wilk. I zaczęli ją jeść wszyscy razem, ponieważ najważniejszą rzeczą jest posiadanie dobrych przyjaciół, razem z którymi możesz wszystko osiągnąć.